Jeżeli chcesz powalczyć o genialny ruch w swojej partii według chess kropka comowej analizy, to najprędzej ten genialny ruch ugrasz, atakując króla przeciwnika. Zazwyczaj, jeżeli skoncentrujesz swoje siły właśnie na królu rywala, to będziesz w stanie przeprowadzić jakąś genialną kombinację i zobaczysz te dwa wykrzykniki w analizie swojej partii. Co ja tutaj zagram? Chciałbym coś dosyć agresywnego, gdzie mógłbym na skrzydle królewskim podziałać. Wobec tego zagram sobie partię włoską z szybką roszadą, ale nie będę grał szybkiego C trzy D cztery z zajęciem centrum, co jest takim standardowym planem, tylko przeprowadzę manewr skoczek D dwa F jeden G trzy, żeby skoncentrować moje figury właśnie na skrzydle królewskim i żeby to tam rywala poatakować. Dobra, to jest, to jest chyba debiut, którego uczy arcymistrz Hambleton z Kanady, więc zdaje się, że gram tutaj z widzem pana Hambletona. No to postaram się mu zaprezentować, dlaczego wprowadzanie przedwczesne hetmana do akcji nie jest najlepszym pomysłem, ale zrealizuję właśnie mój plan, czyli najpierw skoncentruję dużo sił na skrzydle, żeby później rywala tam przyciskać. Tutaj zagram posunięcie H trzy, żeby przeciwnik tym gońcem tutaj nie wjeżdżał, żeby mnie nie związywał, to byłoby dosyć upierdliwe, więc wolę tego typu sytuacji unikać, bo jednak związana figura to no, tak jakby jej nie było, w ogóle z takiej figury nie da się skorzystać. Okej, przeciwnik w taki sposób podchodzi do tematu. No dobra, więc w tym kontekście mój plan skoczek F jeden G trzy wygląda już głupio, ponieważ jest podwójna presja nałożona na mojego skoczka F trzy, więc co ja z tym mogę zrobić? Cóż, jeżeli przeciwnik utrudnia realizację mojego planu, to czasami dobrym pomysłem jest po prostu zmiana tego planu i mam wrażenie, że w tej sytuacji właśnie coś takiego możemy zrobić. Więc ja zbiję tego skoczka, przeciwnik odbije gońcem, zagrozi mi szewczykiem, ale wtedy ja zrobię roszadę, więc ten pion jest zabezpieczony i chyba dalej będę chciał zagrać F cztery.
Wow! No dobra, to chyba przeciwnik tutaj poluje na genialne posunięcie i z pełną agresją ruszył. Natomiast mój plan był taki, żeby wyganiać tego gońca, odejść królem i szykować F cztery. Ponieważ ja chciałbym skoncentrować mój atak właśnie na tej linii F. Natomiast nie do końca rozumiem, co tutaj poeta ma na myśli, ponieważ nawet jeżeli on da mi szacha, to ja przecież mogę się po prostu zasłonić hetmanem. I tutaj mój król jest w zupełności bezpieczny i jeszcze dodatkowo grożę wymianą hetmanów. Tutaj wymiana hetmanów jest dla rywala groźna, ponieważ w końcówce z figurą więcej to ja z łatwością wygram. Także ciekawa sprawa, co tutaj gostek będzie chciał zrobić. No niemniej e, mocno utrudnia mi e, delikwent realizację mojego wyjściowego planu, no bo ja chciałem tutaj o genialne posunięcie powalczyć. No ale w sytuacji, kiedy on tak szybko odwalił kaszanę, to, to raczej ciężko będzie upolować tutaj jakiś genialny ruch. No ale spróbujemy, spróbujemy. Dobra, ja jestem zdania, że najlepszym sposobem na realizację przewagi jest wymienianie po prostu. Jeżeli sytuacja się uprości, przeciwnik nie będzie miał czym atakować, ja będę bezpieczny. Natomiast nie można podchodzić do tego tematu w taki sposób do bólu łopatologiczny, czyli nie mogę no, robić każdej wymiany, która się nawinie. Przykładowo tutaj bicie tego skoczka, niby jest to równa wymiana, niby zgodnie z moim planem, ale w gruncie rzeczy wydaje mi się to być kiepskie, bo jak zbije, on odbije pionem. Później ustawi sobie króla i po linii G będzie mnie atakował. Więc mam wrażenie, że w tej, w tej konstelacji figur lepiej jest po prostu odejść, bo ten jego skoczek i tak nie ma co tutaj robić. Nie ma gdzie tutaj przejść. Ja jestem bezpieczny i mogę sobie później kontynuować rozwój. Więc ogółem pamiętaj, masz przewagę, raczej jesteś zainteresowany wymianami, ale no nie tak do oporu, że, że wszystko wymieniasz, co tylko tam okazja się pojawi, bo czasami możesz sobie utrudnić życie. No dobra, tutaj to, to, to już oponent coś świrować zaczął kompletnie. E, dobra, no to, to już mi się wydaje być delikatną przesadą z jego strony. Okej, no, no dobra, no biorę, no jak, jak za darmo dają, no to grzech nie skorzystać. No więc tutaj likwiduję tego gońca, który mógł być zagrożeniem dla mojego króla, a jeszcze następnie zlikwiduję po prostu tego piona z atakiem na hetmana, z atakiem na skoczka. No delikatnie króla osłabiam. To jest prawda, ale nie jest to osłabienie jakieś tragiczne, także gdzieś tam tym królem sobie zejdę z linii G, żeby faktycznie jakiegoś ataku nie było. No ale dobra, no tutaj no to gostek kompletnie, kompletnie odleciał, no tutaj to już przesada, e, ponieważ przecież e, kolejną figurę w plecy ma. Dobra, to spróbuję go tutaj prowoko- sprowokować, żeby pozwolił mi zrobić genialne poświęcenie. Ja myślę, że skoczek bije C sześć będzie genialnym ruchem według analizy chess kropka comowej. Zobaczymy, czy, czy faktycznie. Ale tutaj poświęcam skoczka, żeby po pierwsze zrobić widły na wieżę, a po drugie, żeby osłabić króla przeciwnika. W sytuacji, kiedy mam dwie figury więcej, no wszystko mogę zrobić, to szanujmy się naprawdę. Dwie figury więcej to jest tak kolosalna przewaga, że naprawdę ciężko jest tam coś realnie namieszać. Kurde, a gość, gość nawet nie wziął tego skoczka. Okej, no to jest, to jest mocno zaskakujące. Dobra, aż muszę sprawdzić, co on... Nie no, konto założone w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku, więc jakieś doświadczenie szachowe ma. No dobra, bardzo, bardzo, bardzo e, dziwne, co ten zawodnik tutaj klei. E, no tak e, szukam tutaj, kombinuję, żeby coś sprytnego zrobić, e, ale nic sprytnego mi tutaj do głowy nie przychodzi. E, jedyne, co mi przyszło do głowy, to prymitywny przerzut tego skoczka, tak żeby ten skoczek był troszeczkę aktywniejszy. Tutaj oczywiście nie pozwalam rywalowi na aktywizację. To jest pewien paradoks, ale czasami chcemy się pozbyć naszej figury. W tym przypadku rywal chciałby z całą pewnością pozbyć się piona z G cztery. Ten pion mu przeszkadza, bo w gruncie rzeczy on osłania mojego króla.
Więc gość chciałby się go pozbyć, ale ja mu na to nie pozwolę. I dzięki temu mój król będzie bezpieczny. Tak rozglądam się, jak tutaj zamatować rywala, bo już na tyle duża jest nasza przewaga w tej sytuacji, że jakieś motywy matowe się tutaj pojawiają. Ale no też nie będę się jakoś przesadnie wyrywał oczywiście. Zależy mi na tym, żeby wygrać w tej partii, ale nie muszę wygrać jak najszybciej. No jak wygram w trzydzieści ruchów, to nie będę płakał. Tutaj oczywiście wisi rywalowi hetman. Okej. Okay. I co ja z tym mógłbym zrobić? Czy są tutaj jakieś ciekawe kombinacje możliwe? No tak nie bardzo, nie bardzo, nie bardzo, nie bardzo tutaj cokolwiek mądrego dostrzegam. No tak próbuję coś przyświrować. Próbuję coś przyświrować, żeby, żeby ten genialny ruch zrobić. No ale kompletnie nic tutaj dynamicznego mi do głowy nie przychodzi. Tak szukam, żeby jakoś może hetmana poświęcić, żeby coś takiego. Ale przeciwnik ma na tyle beznadziejną pozycję, że nawet robiąc zwykłe, proste ruchy, to powiększam tutaj swoją przewagę, więc, więc w takiej sytuacji no ciężko jakiegoś genialnego kombosa znaleźć, ponieważ cokolwiek zagrasz, to będzie dobrze. No dobra, tutaj gdzieś rywal... Tutaj gdzieś rywal chce mnie atakować, no ale to ja po prostu tym gońcem się odsunę chyba. Tak liczyłem, że jakieś tam motywy matowe albo jakiś goniec E trzy, hetman E pięć się wkradnie, żebym był w stanie właśnie tego króla zaatakować, ale no nic takiego nie ma. No dobra, no to chyba po prostu idę tutaj. Po prostu idę tutaj. Pozycja rywala absolutnie beznadziejna. Ja jeszcze nawet nie wprowadziłem wszystkich moich figur do akcji. Z całą pewnością muszę tutaj pamiętać, żeby, żeby tę wieżę wprowadzić do akcji. Ch- chyba muszę podwalić trochę figur, żeby się wyrównała akcja, bo yy, zapewne, yy, zapewne nawet się zastanawiacie, yy, jak ta analiza chess kropka comowa działa. To, to działa w ten sposób. Jeżeli dany ruch jest wspaniały, a wspaniały ruch to najlepsze, jedyne zagranie w pozycji i do tego ruch jest poświęceniem, to wtedy analiza chess kropka comowa uznaje to za genialny ruch. Więc ogółem, żeby zrobić genialny ruch, to musi być jakieś poświęcenie czegoś i do tego no, musi to być mocnym zagraniem w danej sytuacji.
Mm, więc no nie jest to wbrew pozorom takie hop-siup, żeby ten genialny ruch skleić. No tak się rozglądam za jakąś ofiarą, ale przeciwnik mi tu wszystko daje za darmo i ja nie mam, nie mam co poświęcać za, z, zbytnio. No dobra, roz, rozwinę sobie figury. Rozwinę sobie tutaj figury, może to, to pozwoli mi coś tam zakręcić przeciwnikiem. No dobra, wejdę tutaj. On nie może bić, bo wtedy mat. Więc kolejna moja figura wkroczy do akcji. Może uda mi się tutaj zrobić jakieś niepotrzebne, e, genialne poświęcenie. No bo czasami, kiedy pozycja jest tak kompletnie wygrana, no to nawet nie trzeba inwestować materiału, żeby wygrać, ale można. Więc spróbuję coś na tej zasadzie zrobić. Jakieś, jakieś niepotrzebne, ale jednak poświęcenie. I być może ten genialny ruch uda mi się upolować. Ostatnio widziałem partię, jak gość zrobił pięć genialnych ruchów w jednej partii. Więc to nie jest tak, że się nie da. Da się, ale no nie jest to proste. E, Okej, no tutaj przeciwnik wie, że w jednym ruchu oddał, no ale to nie bije nawet, bo to by było za łatwo. Spróbuję zrobić coś, spróbuję zrobić coś takiego, że oddam gońca, żeby odciągnąć hetmana i wtedy poświęcę wieżę. Czy to będzie dobre? Nie. Ale czy to być może da mi genialny ruch w analizie? Być może tak. No to zobaczymy, zobaczymy. Aj kurde, odszedł tym królem. Dobra, to dla beki, dla beki spróbujmy. To, co ja teraz zrobię, yy, nie powinienem tego robić. To, co ja zaraz zrobię, na pewno jest głupie, ale ryzyk fizyk. Spróbuję, no może się uda ten genialny ruch upolować. Poświęcę gońca, a później poświęcę wieżę. To na pewno nie jest dobre, na pewno obiektywnie nie powinienem tego robić, no bo jednak z dwoma figurami więcej, no to najlepiej wygrać po prostu na spokojnie, ale, ale tak dla kontentu, dla polowania na ten genialny ruch. Spróbuję. No, będę miał być może nawet obiektywnie przegraną pozycję. Ale król przeciwnika jest osłabiony, no bo tutaj widły mogę robić, tak, figura więcej wtedy i tak dalej. Ale, Ale tak dla walki o ten genialny ruch spróbuję tutaj podkręcić atmosferę, mimo że ten sposób jest nierozsądny, wręcz trzeba powiedzieć głupi, no to być może król rywala jest na tyle osłabiony, że uda mi się ten genialny ruch tutaj wkleić, bo tak jak mówiłem na, na wstępie, jeżeli król jest osłabiony, to to daje największe szanse na genialny ruch. No tylko że tutaj gość gra na tyle głupio, no bo, no bo mogę widły zrobić, nie? Ale widły, no to no, takie prymitywne widły na pewno nie będą genialnym ruchem. No dobra, to ostatni ryzyk fizyk z mojej strony. Yy, ostatni ryzyk fizyk z mojej strony, bo teraz moja pozycja na pewno zrobiła się przegrana. Yy, więc tutaj naprawdę dużo ryzykuję, żeby o ten genialny ruch powalczyć. Yy, ostatnia próba. Yy, jak teraz przeciwnik znowu zrobi coś głupiego, no to już trudno. To, to, to już muszę to wykorzystać. No i niestety tutaj z bólem serca muszę stwierdzić, że przeciwnik no zagrał głupio, no bo po prostu wlazł hetmanem pod atak z odsłony. No dobra, więc w tej partii raczej mi się nie udało zrobić żadnego genialnego ruchu. No nie miałem żadnego fajnego poświęcenia sensownego. Przeciwnik zbyt szybko <laughs> zaczął podwalać figury, żeby pozwolił mi się rozkręcić. No i teraz hetman więcej. No dobra, no mogę tutaj hetmana poświęcić, ale no to już, to już jest końcówka, no to tutaj już... Chociaż czekajcie, mam jeden pomysł. Mam jeden pomysł. To, to jest głupie, to jest ponownie głupi pomysł z mojej strony, ale być może, być może według analizy chess kropka comowej to będzie genialne. Mianowicie spróbuję zrobić tak, żeby... O Jezu, no myślałem, że on królem spróbuje zatrzymać tego piona. On nawet nie próbuje tego piona zatrzymać. Dobra, bo liczyłem po prostu na to, że on wlezie królem pod piona i wtedy zrobię jakieś bzdurne poświęcenie, ale... Ale dobra, mogę go zmusić w sumie. Mogę go zmusić. Kurde, już tu mogę mata wlepić. Dobra, yy, zmuszę go do tego ustawienia. Yy, mam na tyle dużą przewagę materialną, że co sobie wykombinuję, to mogę tutaj zrobić. Więc spróbuję poświęcić tego skoczka, ale tak, żeby było na styk. Tak, żeby było na styk, że...
On dorabia hetmana, a ja w tym momencie daję mata. Ale nie, no bo to nie będzie genialne poświęcenie wtedy. No bo to będzie głupie zagranie. Ale dobra, no to przetestujemy tą analizę chesscomową. Czy to faktycznie w ten sposób działa? Nie, no bo jak nie ma poświęcenia, no to będzie maksymalnie wspaniały ruch, tak? No dobra, no to chy- chyba e, cała koncepcja, która mi tutaj przyszła do głowy... Yy, ale nie, czyli muszę zrobić tak, żeby to, co chcę zrealizować, było jedyną wygrywającą koncepcją, tak? I idealnie gdyby to był pat, czyli tak, poświęcę skoczka na tym polu, on zbije, ja gram tutaj, on tutaj, ja tutaj, on tutaj. Dobra, to jeszcze żeby jedno tempo gdzieś stracić. Dobra, a jakbym poświęcił skoczka tutaj, on bije, ja tutaj, on bije, ja tutaj, on tutaj, ja tutaj, on dorabia i ja dorabiam z matem. Dobra, spróbujemy, spróbujemy. Być może, być może to będzie genialne. To ustawione. Ustawione oczywiście z mojej strony. No nie da się ukryć, no bo tutaj mogę go zamatować cały czas, nie? Ale analiza chesscomowa nie wie, że, że ja wiem, że mogę tutaj zamatować, więc po prostu oddam mu tego piona, doprowadzę mojego piona tutaj, stawiam króla. A i tylko jak to zrobić, żeby nie było pata? Cholercia. Dobra, czyli muszę dać szacha, on odchodzi. Ale nie, bo wtedy to nie będzie jedyny ruch. Kurde. No to mam, mam teraz realnie problem, bo, bo mam skoczka. I teraz jak to zrobić, że to, to był jedyny ruch? Ale żeby nie było pata. No bo przeciwnik może się ruszać tylko, e, może się ruszać tylko królem. I to jest e, kłopotliwa sytuacja. Tutaj... No kurde, nie no, jakbym miał gońca. Jakbym miał gońca, to mógłbym zrobić tę koncepcję, ale jak mam skoczka, to nie mogę. Bo ja chcę ustawić piona tutaj i żeby był pat, ale wtedy poświęcić skoczka i zasuwać pionem do pola przemiany. Tylko że nie mam jak tego ustawić niestety. I to jest problem, bo przeciwnik nie ma się czym ruszać, więc jeżeli coś takiego będę świrował, to po pierwsze nie będzie to jedyny ruch. Dobra, no to A. Dobra, gość... Yy, no dobra, daję mata i tyle. Yy, no nie, no nie ma genialnego ruchu, tylko wspaniały. Bo chciałem doprowadzić do takiej sytuacji, żeby pion był na przedostatniej linii i że niby jest pat, ale wtedy poświęcam skoczka i tym pionem jadę do pola przemiany. No ale to nie byłoby jedyne zagranie, tak? Bo, bo skoczkiem na milion sposobów mogę zagrać. No dobra, więc niestety tutaj przeciwnik nie współpracował, genialnego ruchu zrobić się nie udało. Natomiast pamiętaj, żebyś zdobył genialny ruch, to musisz zrobić jakieś wspaniałe poświęcenie, czyli musisz oddać materiał i musi to być jedyne najlepsze zagranie w danej pozycji. No tak jak widzisz, nie jest to takie proste.